Cześć. Zimna jak cholera. Nie chce mi się robić przy tych trupach. Więc dzisiaj opowiem Wam o przepływomierzu do A6. Stary klunkierek. Za bardzo nie ma informacji, jak to zregenerować, co z tym zrobić. A one niestety się zużywają. Nie ma informacji dlatego, że one szły bardzo krótko. Były montowane w większych motorach, mocniejszych, bo w tamtych czasach rządził monowtrysk. I one po prostu nie zdążyły się popsuć. Jedynie co się psuły, to się psuły, jak się jeździło na gazie. Nie? Tu jest taka, widzicie, klapa. Jak gaz strzelił, ona się wyginała, ocierała. Tutaj mam, wam pokażę drugi. Gdzie on tu jest śmietnik? O! Akurat z Golfa GTI. Z tego motoru, co żeśmy do Ibizy montowali. No, widzicie, gazolina była. I nie dość, że to jest zwężka, tak, to jeszcze tu jak pójdzie wystrzał, to tą klapę w środku zagina i ta klapa tu się przycina. Ona musi chodzić luźniutko. Czyli jak tam sobie wsadzimy śrubokręcik, to ona ma iść, o, a mi już no, nie zobaczycie, bo to warunki złe. Ona już mi się leciutko przycina, tam ociera. Zaraz sobie rozbierzemy przepływomierz i wam wytłumaczę. Zacznijmy od początku. Czy ta dziadyga musi być? No niestety musi być. Musi być, bo komputer musi wiedzieć, ile został powietrza i o jakiej gęstości. Czyli ten przepływomierz jest bardzo prosty. On ma tutaj u góry, jak widzicie, czujnik temperatury zasysanego powietrza, a tu w środku to jest zwykły potencjometr, nie? I teraz temperatura plus ilość powietrza równa się dawka. I po prostu komputer wie, taki jakby drugi czujnik temperatury. O. Czyli wie, jaka jest temperatura silnika, a potem wie, ile poszło powietrza. Dokładny tlenu, no to już są objaśnienia. I teraz, jak to sprawdzić? Wiecie co? Ja korzystam do tej pory ze starej książki, którą kupiłem dawno temu do Golfa trójki. Jeśli chodzi o waga z tamtych lat, to wszystko się sprawdza. Tam są malutkie różnice, a więc możecie sobie wydedukować, czy jest wszystko dobrze, czy jest źle, bo będzie duże odstępstwo. Nie? Proszę bardzo, widzicie. Już rozpada się. Ale zacznijmy. Co potrzebujemy? Musimy znać dane. No niestety, każdy musi skądś wziąć dane. No, ja biorę stąd albo z autodaty. Ja biorę stąd, bo są dokładne. Wiele razy, jeśli chodzi o Golfa trójkę, to autodata nie jest precyzyjna. Teraz tak. Musicie sobie otworzyć go.
Tu jest górna klapka. Jak widzicie, ona jest po prostu założona na taki klej. To jest po prostu czapeczka, nie? Najlepiej podgrzeć sobie opalareczką i wtedy to ściągnąć, nie? Ważne, żeby to było szczelne, później zaklejone. I teraz ten czujnik, który jest tutaj w środku, to jest nic innego jak, widzicie, w tym miejscu, gdzie mam palec, są dwie diodki. Po prostu on jest tu przylutowany. A więc co zrobić? Ustawiamy sobie na ohmy, na oporność. Zaraz zobaczymy wartość. To jest akurat przepływomierz, który ma 16 tysięcy kilometrów. Wyobraźcie sobie, 20 parę lat leżał. Kopnąłem go przed chwilą w śniegu. Dlatego mamy film, nie? A że potrzebuję do Ibizy zabrać z senatora przepływomierz lepszy, żeby tam więcej mocy wykrzesać, to muszę sobie jakiś złożyć po prostu do senatora, żeby jeździł. A więc tak, czujnik przepływomierza powietrza, rezystancja 500-1000 ohm. Także widzicie, jaka jest rozbieżność, nie? Między 500 a 1000 ohm. Także czy będzie miało to 400 czy 1100, to nie ma żadnego znaczenia. Czyli co? Mierniczek ustawiamy na 2000 i w czapeczce sobie mierzymy. Będzie przejście? Ja mam, przepraszam, źle ustawiłem, 2000 ohm. Tak. No i teraz mierzymy go dziada. Czy miernik już umarł? No, chyba już miernik umarł. Zaraz sprawdzimy to. No u mnie działa między 350, 360, wskakuje 800 ohm. No niestety, mierniczek za 5 zł. Ale się mierni, ale ma. Teraz co? Jak go można sprawdzić? No, zwyczajnie w świecie podgrzać zapalniczką. Żeby go dziadygy tylko nie spalić. No, podgrzejemy go. Cyk. I zobaczmy, co on nam teraz powie. O. 100 ohm. Gdzie? Teraz mam 100 ohm. 130.
180. No, także potem komputer wie, jaka jest temperatura zasysanego powietrza. Teraz tak. Kolejna sprawa. Co się dzieje? Tutaj tego nie zobaczycie, bo to jest <laughs> nowy, nie? Jak go otworzymy, to tutaj w środku jest po prostu no taka blaszka, jak mają pływaki w zbiorniku. Po prostu zmienia się oporność, rezystancja. No i odpowiednia rezystancja, komputer już sobie przeliczy ile. I teraz, jak to zregenerować? Tak samo jak pływak w zbiorniku paliwa. <laughs> To jest bardzo proste. Pokażę Wam, jak to rozebrać. Słuchajcie, niektórzy z Was tutaj mogą mieć taką śrubkę jeszcze regulującą, nie? No, ta śrubka regulująca, nie wiem, jak Wam to wytłumaczyć. Nią się, wedle producenta tych starych zapisów, co mam, reguluje się skład spalin, tak samo jak w niektórych przepustnicach. Po prostu bokiem przepuszcza się powietrze i tym regulujemy odczyt położenia przepływomierza. Czyli możemy go tak powiedzmy sztucznie okłamać, nie? No, czyli zamiast tam 2 litrów, to mu pokręcimy śrubką, będzie myślał, że 3 litry zasysa. No, więc to też kiedyś się robiło dawne tuningi takie, nie? Chip tuning śrubokrętem. No, chodziło to, dawało radę. Teraz tak, klapa w środku to jest nic innego jak na sprężenie takie, jak są pasy bezpieczeństwa. I to jest bardzo ważne, żeby ten przepływomierz Wam chodził bardzo luźno. No ten nam nie będzie chodził, bo leżał 20 parę lat w krzakach, więc się nie ruszy, więc go rozbierzemy zaraz z drugiej strony, żebyście wiedzieli, jak to sobie poskładać, nie? Ogólnie fajna rzecz, słuchajcie, bo przed włączeniem filmu zabrałem się za te wszystkie śrubki, mówię, zruszę to, no bo nie będę, jak to się mówi, na wizji z tym walczył, bo to pyk, pyk się podkręcało elegancko. A więc tak, zróbmy sobie regenerację teraz. Co możemy zrobić? Ten czujnik, on wychodzi razem z tym. Jest to tak fajnie zbudowane, że ta część czarna jest na stykach. Ona nie jest przylutowana, więc ją sobie odkręcamy i ściągamy do góry. Zobaczcie. Niepotrzebnie to skręcałem, ale musiałem troszeczkę powalczyć i złożyłem z powrotem, żeby tu nie połamać. No bo jednak zależy mi na tej obudowie. Ja sobie ją poczyszczę, bo potrzebuję prostą klapę.
Druga sprawa, a to wam zaraz powiem, jak to zmierzyć. Po prostu podłączamy miernik pod dwa piny kolejne. Tam danych nie ma, bo mam w danych tylko jak to sprawdzić przy kości przy sterowniku silnika, nie? Więc przy instalacji to po prostu musimy zaraz zobaczyć sobie po ścieżce, no i tyle. To widać tutaj. Jak zdejmę, to wam pokażę, nie? Także tu nie ma dużo tego wszystkiego i nie będzie z tym małego problemu, nie? Dobra, i widzicie, i teraz to schodzi. Tylko tutaj wam w tym miejscu uważajcie, bo ten czujnik temperatury jest... O, gdzie? Chodź tu, dziadzia. Ten czujnik temperatury jest tutaj, o. I on jest tu drucik, to jest zwykły, o. Drucik, może tak zobaczymy. Widzę. Może jakąś kamerę GoPro może kupię. No i on tutaj jest. I to jest część wymienna, widzicie? On jest przylutowany tu, w tym miejscu, na dwóch lucikach. I teraz jak popatrzycie, to tu są... O, ja ruszmy się pod ten telefon. O, tu są te dwie ścieżki, nie? Które dotykają do właśnie tego suwaczka. A tam niżej, gdzie one tu są? O. A tam niżej będą dwie kolejne, czyli tu będą dwie środkowe, chyba będą do czujnika, a dwie pozostałe. No musicie sobie to niestety sprawdzić. Nie powiem wam, ale jak sobie sprawdzicie benzyna, to i B4 TDI, one są takie same. Tak działają tak samo. Nikt nic nie zmieniał. Tak samo w Golfach czwórkach możecie zamieniać sobie przepływomierze między benzyną a dieslem. Ciekawostka, jak założycie do benzyny przepływomierz od diesla, to odcinka będzie na 4,5 koła. I tutaj było tak samo. Jak oni to zmienili do diesla? Proste. Napięciem sprężyny. Po prostu diesel ma mocniej napiętą sprężynę i ta klapa porusza się ciężej. No bo diesel ma turbo mocniej ssa, no to musieli to jakoś zrównoważyć, że przy maksymalnym obciążeniu klapa będzie maksymalnie otwarta, no to po prostu. I jak to widzicie, jest przykręcone. Tu są blokadki, nie? One blokują tą całą zębatkę, która napina sprężynę. Nie dobierajcie się do tego, bo nie ma sensu. Nic z tym nie uwojujecie. Da się tym napięciem sprężyny pokombinować, żeby ten samochód nasz stary lepiej jeździł. Da się zrobić śrubokręcikiem chip tuning, ale to nie jest opłacalne. Ja to 20 lat temu się w to bawiłem, także już słabo pamiętam, ale da się go przestawić tak, żeby chodził lepiej. I tak samo, a jeszcze jedno, jeżeli macie uszkodzony ten czujnik temperatury i nie wiecie, co z nim zrobić, to możecie tutaj Wlutować po prostu opornik. Zmierzcie sobie, jaką macie oporność i dolutujcie opornik, albo go po prostu przerwijcie i wlutujcie opornik 700 ohm, 600 ohm. Więc komputer będzie cały czas myślał, że ma temperaturę przykładowo 30 stopni, nie? I samochód będzie wam jeździł, bo jak to jest wywalone, no to są wariacje, on kombinuje, rzuca błędami. No to można tak zrobić. Taka rada. I teraz zobaczcie. Teraz już wszystko jasne, nie? Ta łapka po prostu chodzi po tym w tą i z powrotem, w tą i z powrotem. I to się wyciera. Po prostu to się wyciera. I teraz co z tym zrobić? Broń Boże, tej łapki, która tutaj dotyka, nie próbujcie doginać, przeginać, poprawiać. Absolutnie, bo to już nigdy nie będzie działać. Jedyne co, to sprayami do styków, a najlepiej użyć tego alkoholu czy rozpuszczalnika, co elektronicy mają do mycia płyt. Jak coś lutują, pracują, to tym później otłuszczają. No, kiedyś tak miałem, to tym się robiło. I teraz co? Tu są trzy śrubki. 1, 2, 3. Zobaczcie. Akurat tu się jeszcze nie dobierałem, więc zobaczymy, jak nam śrubki pójdą, czy będą miały w ogóle ochotę. No. Proszę. I to tak, wiecie, na szybcika, nie? Jak zwykle nieprzygotowany do zajęć. Zobaczcie, jak to idzie. Tylko te śrubki są mięciutkie i musicie mieć dobrze dopasowany śrubokręt, nie? Bo się w środku obrobię. One są bardzo, bardzo miękkie. No ta ostatnia zardzewiała. Poszła. No i co? Chwilę gadamy, już 15 minut, nie? Znowu nikt nie będzie oglądał. <laughs> Dobrze. I teraz sobie płyteczkę normalnie wyciągamy. Jak mistrzunie, fachowcy to regenerują? W prosty sposób. Musicie wziąć i przepiłować ten otworek, ten otworek i ten otworek.
Żeby ta nasza płytka poszła głębiej albo szerzej. Dosłownie pół milimetra wystarczy, aby weszło w inne miejsce, niewyślizgane. I tyle. Koniec. Inaczej się nie da zrobić. Czyli widzicie, o. Wkładamy sobie to tu. I nawet z tego, co widzę, widzicie, się już dawno nie robiło, to się zapomina, nie? Tak, już pamiętam. Już wszystko pamiętam. Wystarczyło popuścić śrubki i przesunąć. No. O. Tak. Widzicie, patrzcie. A, widzicie? Nie trzeba nic piłować. Wystarczy przesunąć, żeby ta łapka w innym miejscu łapała. Tak. Tak to robiłem. No i co? Jeśli chodzi o regenerację przepływomierza, no to wszystko. Tu nic innego ciekawego nie ma, nie? Tutaj wam jeszcze rozbiorę, jak wygląda ta łapka. Widzicie? Ona jest na stałe nabita na bolec. No to teraz ściągniemy sobie to jeszcze, nie? Żebyście zobaczyli, jak to wygląda. Bo i tak muszę to rozebrać, żeby zabrać sobie klapę. To szybciutko sobie ją zdejmiemy. Trochę tych śrubek jest, to z 2 minuty nam zajdzie to przewincie, nie? Albo nie, damy pauzę. Dobra, słuchajcie. Walka nie jest prosta, bo nie chce się odkleić, bo to jest zaklejone jeszcze na gumę, nie? Śrubki śrubkami, ale o, widzicie, włączyłem telefon, od razu się ruszyło. Coś takiego. Teraz zobaczymy, jak to wygląda w środku. Proszę bardzo. Budowa, zasada działania. Uwaga. Tara. Nic szczególnego. Jak motor zasysa tędy. Tak? Widzicie? O. To po prostu ciągnie tą klapę, nie? No bo musi. Ruszysz się, malutka? O, ruszy się. O, tak, widzicie? O.
Cyk. Klapa idzie do tego poziomu. Jest maksymalny przepływ powietrza. Widać oko? Tak. Czyli lecimy na wklepanym. No. A jak zabieracie gazu mniej, no to jest powiedzmy troszkę przymknięte. Cała filozofia. I teraz ta klapeczka, widzicie, musi chodzić super. I teraz jak był gaz i ona strzeliła, to to jest powyginane i to się przycina. No, dlatego ja potrzebuję tą klapeczkę przełożyć sobie do tamtego, co Wam pokazywałem pierwszy. Ale zobaczcie, jaka technologia. To leżało 20 lat na ziemi. No to ja tu zbieram takie śmieci, no, przyda się, nie? Taka. I to dało się rozkręcić i to zobaczcie, jakbym to umył ładnie, to to by dalej działało pięknie. Zamiast to kretyn odłożyć na półkę dawno temu, zawinąć woreczek i bym sobie wziął B4 taką fajną, dwulitrową, założył przepływomierz, porobił wszystko, to by chodziło jak złoto, nie? I sprzedał za worek pieniędzy, bo działających przepływomierzy jest mało. No cóż. I teraz zobaczcie. Klapa chodzi, a ten dziad chodzi po potencjometrze. I tyle. Nic więcej nie wymyślimy. Proste, nie? Najważniejsze dowiedzieć się, jak się do tego dobrać. Także, słuchajcie, śrubki naprawdę poszły fajnie. Mogłem to zrobić przed telefonem. Bez problemu, ale obawiałem się, że będę wiercił, nawet sobie wiert pouszykowałem. Jak widzicie, klapkę można ściągnąć. Nic tutaj się nie rozpadnie. Można sobie poczyścić, sprawdzić, żeby chodził dobrze. Jak widzicie, płyteczka, żaden problem. Na trzy śrubeczki można sobie przesunąć lekko. Sprawdzicie to w ten sposób, że jak znajdziecie sobie w tym, które to są przewody, podłączycie omomierz, to jak tu paluchem poruszacie, to ma wam się zmieniać oporność. A jak będzie tutaj coś nie tak, to ona po prostu w pewnym momencie zginie. Będzie przerwa, nie? Taki skok. Nie ma i znowu jest. No to wtedy trzeba będzie to poprawić. I dużo nie ruszajcie, bo tu są trzy ścieżki. Ja wam tego raczej nie pokażę, bo ten telefon to mogę sobie wsadzić gdzieś tam, ale są takie trzy kreseczki. Nie zobaczycie. To się składa z trzech blaszek. O! I tu są trzy ścieżki. A więc też malutkie ruchy i nie za każdym razem wam się uda trafić, żeby było dobrze. No tak to jest. Dla ciekawskich, co to jest?
Naciąg sprężyny. Kręcimy tym? Nigdy w życiu. Chyba że chcecie się cofnąć 20 lat do tyłu i uturbić wolnossaka bez grzebania w komputerze. Tak żeśmy robili. Mocniejsze napięcie, żeby przy turbie, tak jak wam powiedziałem, przy turbodieslu, żeby przepływomierz przy maksymalnym ciągu dopiero był na maksa otwartej. I wtedy trzeba było go oszukiwać różnymi bajerami, opornikami, cudami, większe wtryskiwacze i tam tak dalej. Ale to być może wam kiedyś opowiem, jak kiedyś wyglądał tuning. I się stroiło auta na ulicy i po czym wiedzieliśmy bez komputera, że jest za ubogo? Jak żeśmy lecieli na wklepanym i się zabrało lekko nogę z gazu, to on wtedy zaczynał przyspieszać. To wtedy wiedzieliśmy, że trzeba mu dołożyć. Innej opcji nie było. Dobra, nie przedłużając, bo jest znowu za długo. Trzymajcie się, hej.